Dzień dobry wieczór, witam serdecznie. No to Donald Tusk znowu zabrał nas na wycieczkę do krainy fantazji, dobrobytu i niekończącej się pogody ducha. W wywiadzie u Justyny Dobrosz-Oracz mówi: przegoniliśmy, teraz przeganiamy Japonię. To nie jest fikcja. Ja tego nie wymyśliłem. I wiecie co? Ja mu wierzę. No bo niby czemu miałby kłamać? W końcu wszyscy rządzący, ich rodziny i całe ich otoczenie naprawdę zauważyli, że im w Polsce od 2 lat żyje się, no, zdecydowanie lepiej. A gdy Justyna mówi, że 240 miliardów dziury budżetowej to szok, premier z miną człowieka, który zgubił portfel, ale znalazł paragon, odpowiada: to nie szok, to jest skalkulowane. Będziemy trzymali w ryzach. Proszę być spokojnym. I w tej wypowiedzi zabrakło tylko możecie mi wierzyć. I mielibyśmy instrukcję obsługi kłamstwa poziom ekspert. A Polacy? No cóż, może czas przestać marudzić, że komuś brakuje do pierwszego 200. Premier właśnie pokazał, że jak ogarnia się 240 miliardów, to wasze rachunki to naprawdę mały pikuś. Miłego dnia dla was. Hej!